A ja świetnie się z nim bawiłem.
That's so weird. I had such a blast with him the other night.
Really?
Yeah, we played, we watched T V.
Oglądaliśmy telewizję, a to żonglowanie jest super.
That juggling thing was amazing.
What, uh,
Jakie żonglowanie?
what juggling thing?
With the balled up socks, I figured you taught him.
Zwiniętymi skarpetkami myślałem, że go tego nauczyłeś.
No.
You know, it wasn't that big a deal.
Nic takiego.
I mean, just balled up socks and a melon.
Skarpetki i melon.
Phoebe, hi.
Hi, Max. Hey, do you know everybody?
Max, znasz wszystkich?
No.
Nie.
Have you seen David?
Widziałeś Dawida? Nie.
No, no, he hasn't been around.
Well, if you see him, tell him to pack his bags.
Powiedz mu, żeby się pakował. Jedziemy do Mińska.
We are going to Minsk.
Minsk?
Do Mińska?
Minsk, it's in Russia.
W Rosji.
<laughs> I know where Minsk is.
Wiem, gdzie leży Mińsk.
We got the grant. <laughs> Three years, all expenses paid.
Mamy grant. Trzy lata. Płacą za wszystko.
So when, when do you leave?
Kiedy wyjeżdżacie?
January first.
Pierwszego stycznia.
Hello?
Hey. Hi. Hi. What are you doing here?
Co ty tu robisz?
Um, well, Max told me about Minsk, so, you know, congratulations.
Max powiedział mi o Mińsku. Gratuluję, to rajcujące.
<laughs> This is so exciting.
Yeah. It would be even more exciting if we were going.
Byłoby bardziej rajcujące, gdybyśmy tam pojechali.
Oh, you're not going?
A nie jedziecie? Czemu?
Tell her, David, I don't want to go to Minsk to work with Lipson and Yamaguchi and Blank.
Powiedz jej, nie chcę jechać do Mińska, pracować z Lipsonem, Yamaguchim i Flankiem.
No, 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 no. I want to stay here and make out with my girlfriend.
Zostanę i ułożę sobie życie z moją dziewczyną.
Okay, thank you, Max. Thank you.
So, so you're really not going?
Więc nie jedziesz?
I don't know. I don't know what I'm gonna do.
Nie wiem, co robić.
I just... You decide.
Ty zdecyduj.
Oh, don't do that.
Please?
Oh, no, no, no.
Nie rób mi tego.
No, but I'm asking you to.
No, I can't do that.
Proszę cię.
It's your thing, and I can't.
But I can't make the decision. No, but I can't. Please just...
Okay, uh, stay.
Dobrze, zostań.
Stay.
Zostać?
Stay.
Tak.
Getting so good at this.
Wyrabiasz się.
It was Max's stuff.
To rzeczy Maxa.
I love this artichoke thing.
Pyszne to coś z karczochami.
Oh, don't tell me what's in it. The diet starts tomorrow.
Nie mów, co jest w środku. Od jutra zaczynam dietę.
You remember Janice.
Pamiętasz, Janice?
Vividly.
Bardzo dokładnie.
Hi, Sandy.
Jestem Sandy. Wchodź.
You brought your kid.
Przyszłaś z dziećmi.
That's okay, right?
To w porządku, prawda?
Partay.
Balujemy.
That thing is not coming in here.
To coś tu nie wejdzie.
That thing?
Coś?
This is how you greet guests at a party?
Tak witasz swoich gości?
Let me ask you something.
Gdybym przyszedł z nową dziewczyną, też byś jej nie wpuściła?
If I showed up here with my new girlfriend, she wouldn't be welcome in your home?
I'm thinking your new girlfriend wouldn't urinate on my coffee table.
Ona chyba nie zasikałaby mi ławy.
He was more embarrassed about that than anyone.
On wstydził się bardziej niż ja.
Okay? And for him to have the courage back in here like nothing Happened.
A to, że ma odwagę wejść tu, jakby nic się nie stało...
All right, all right.
Trzymaj go z dala ode mnie.
Just keep him away from me.
Thank you. Come on, Marcel.
Chodź, Marcel.
What do you say you and I do a little mingling?
Pokręcimy się razem wśród gości?
All right, I'll uh, catch up with you later.
Dobra, do zobaczenia później.